Siemaneczko, z tej strony Morhult. Jak większość z Was zapewne wie, niedawno została dodana opcja zmiany koloru celownika do Apexa i bądźmy szczerzy, jest to jedna z lepszych zmian wprowadzonych do gry w ostatnim czasie, ale nie umożliwia ona stuprocentowej personalizacji. Nie wiem jak wy, ale ja czułem pewien niedosyt po kilku eksperymentach z tą nową opcją. Jeśli więc szukacie czegoś bardziej widowiskowego lub specyficznego, to zapraszam do oglądania. W tym filmie przedstawię wam szybki sposób, który zajmie wam około 15 sekund na zmianę koloru celownika z 10 gotowymi do skopiowania przykładami. Jeśli te 10 opcji nie zaspokoi waszych oczekiwań, to możecie poeksperymentować samodzielnie. Teoretycznie możecie uzyskać dowolny kolor celownika. Aby uzyskać spersonalizowany odcień celownika, należy wejść w bibliotekę gier na Origin lub Steam, następnie kliknąć prawym przyciskiem myszy na Apexa, wybrać właściwości, przejść do opcji startu i skopiować komendę, która jest pod filmem. Każda z komend odpowiada innemu kolorowi. W komendzie startowej liczby umieszczone w cudzysłowie odpowiadają za kolor celownika. Możecie je dowolnie modyfikować, a liczby ujemne i dodatnie zmieniają efekty, które widzicie na celowniku. To 10 przykładów, które stworzyłem specjalnie dla Was. Jeżeli chcecie zobaczyć ich więcej, to dołączcie do mojego Discorda, na którym założyłem specjalny kanał, na którym możecie dzielić się swoimi własnymi customowymi celownikami oraz zobaczyć, co stworzyli inni moi widzowie. Ja także będę coś tam wrzucał od czasu do czasu, więc zapraszam. Możecie też zajrzeć na mojego Twitcha, na którym będę testował różne rodzaje celowników w najbliższych dniach. I oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i zasubować kanału, jeżeli wam się podobało. Wielkie dzięki i do zobaczenia w następnym materiale. Siemaneczko!